Good morning, good morning, and another happy good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i kolejne radosne dzień dobry.
The perfect father of every father and child in heaven and on earth.
Doskonały Ojciec każdego ojca i dziecka w niebie i na ziemi.
So God is not only the perfect father here on earth, he's also the perfect father in heaven.
Bóg jest nie tylko doskonałym Ojcem tutaj na ziemi, ale także doskonałym Ojcem w niebie.
It's a wonderful thought to think
To wspaniała jest wiadomość,
that I will have a father throughout all eternity that is perfect,
że przez całą wieczność będę miał Ojca, który jest doskonały,
that cares about me,
który się o mnie troszczy,
that satisfies the longings of my heart.
który zaspokaja pragnienia mojego serca.
Verse sixteen.
Werset szesnasty.
And I pray that he would unveil within you the unlimited riches of his riches of his glory.
I modlę się, aby objawił w was nieograniczone bogactwa swojej chwały.
It's really beautiful that Paul understands
To naprawdę piękne, że Paweł rozumie,
that the revelation needs to be internal and not external.
że objawienie musi być wewnętrzne, a nie zewnętrzne.
So Paul said, I'm asking that Father that cares so much about you,
Paweł mówi, proszę Ojca, który tak bardzo troszczy się o ciebie,
that he would unveil, that means to take off the veil that has blurred your vision
aby objawił, to znaczy zdjął zasłonę, która zburzyła twoje widzenie.
inside of you.
Wewnątrz ciebie.
Look, you cannot, you, you cannot get more from God, but you can see more of what you already have.
Spójrz. Nie możesz otrzymać więcej od Boga, ale możesz zobaczyć więcej z tego, co już masz.
And we always try to get more from God instead of understanding that I need to see more of what I already have.
Zawsze staramy się uzyskać więcej od Boga, zamiast zrozumieć, że musimy widzieć więcej z tego, co już mamy.
See, Paul didn't say, and I pray
I Paweł nie mówi, modlę się,
that he would give you the unlimited riches of his glory.
aby dał wam nieograniczone bogactwa swojej chwały.
No, Paul said, I'm praying that inside of your heart, that veil will be removed.
Nie, Paweł mówi, modlę się, aby w twoim sercu ta zasłona została usunięta.
Do you know that there are, have, there are unlimited riches of God's glory, and that's all inside of you?
Czy wiesz, że istnieją nieograniczone bogactwa Bożej chwały i wszystkie one są w tobie?
How can that all be inside of you?
Jak to wszystko może być w tobie?
Well, because Christ is in, within you, and in Christ are all the riches.
Ponieważ Chrystus jest w tobie, a w Chrystusie są wszystkie bogactwa.
So we have to have that veil removed and see clearly with the eyes of our hearts.
Musimy usunąć tę zasłonę i widzieć wyraźnie oczami naszych serc.
Your spirit knows every single thing that you have inside of you.
Twój duch zna każdą rzecz, którą posiadasz.
But it's our hearts that have become many times so covered.
Ale to nasze serca są tak często zakryte.
Covered with so many things the blur our vision of what we already have.
Pokryte tak wieloma rzeczami, które zaciemniają naszą wizję tego, co już mamy.
Have you ever had this deep desire that you would learn to see from within finally and not only from without?
Czy kiedykolwiek miałeś to głębokie pragnienie, aby nauczyć się wreszcie widzieć od wewnątrz, a nie tylko z zewnątrz?
You know, we Christians, we've lived so much by knowledge.
My, chrześcijanie, tak bardzo żyjemy wiedzą.
We Christians have lived so much rationally
My, chrześcijanie, żyjemy tak racjonalnie,
and so little by the internal revelation.
a tak mało wewnętrznym objawieniem.
And this was the understanding of Paul. He knew if they would see it inside of their hearts, they will always experience it.
I takie było zrozumienie Pawła. Wiedział, że jeśli zobaczą to w swoich sercach, to już zawsze będą tego doświadczać.
So he asked the Father that he would take the veil off from inside of them, from their hearts.
Prosi więc Ojca, aby zdjął zasłonę z ich wnętrza i z ich serc.
And here he is telling us again, like he did before, that the riches are unlimited.
I tutaj mówi nam ponownie, tak jak wcześniej, że bogactwa są nieograniczone.
And the favor is unlimited.
I łaska jest nieograniczona.
Look what he says.
Zobacz, co mówi.
He says, I'm praying that you would have this thing unveiled. That means you would see it clearly.
Modlę się, abyście mieli tę rzecz odsłoniętą, to znaczy, abyście widzieli ją wyraźnie.
And, uh, all this incredible favor.
I całą tą niewiarygodną łaskę.
And then he says, until.
A potem mówi aż.
Until supernatural strength floods your innermost being with his divine might and explosive power.
Aż nadprzyrodzona siła nie zaleje twojej najgłębszej istoty swoją boską i potężną mocą.
So let's take this verse a little bit apart.
Rozważmy trochę ten werset.
How long do you need more revelation?
Jak długo potrzebujesz więcej objawienia?
Because when he talks about unveiling what's, you know, inside of us,
Ponieważ kiedy jest mowa o odsłonięciu tego, co jest w nas,
it means to have the revelation internally.
oznacza to wewnętrzne objawienie.
So how long do you need more revelation of the unlimited riches of God's glory and favor?
Jak długo potrzebujesz więc objawienia i nieograniczonego bogactwa Bożej chwały i łaski?
Well, I've been walking with Jesus now for about fifty-three years.
Chodzę z Jezusem już od około pięćdziesięciu trzech lat.
Actually, fifty-five years.
Właściwie pięćdziesiąt pięć lat.
I've been serving Jesus for more than four decades.
Służę Jezusowi od ponad czterech dekad.
And I can tell you, I still need my eyes of the heart to be unveiled.
I mogę Ci powiedzieć, wciąż potrzebuję odsłonięcia moich oczu serca.
I need to see internally more of the unlimited riches of his glory and favor.
Potrzebuję widzieć wewnętrznie więcej nieograniczonego bogactwa Jego chwały i łaski.
Do you know why?
Wiesz dlaczego?
Because Paul said this needs to happen Until a certain thing has taken place.
Ponieważ Paweł mówi, że musi się to wydarzyć, dopóki nie nastąpi pewna rzecz.
Until what?
Jaka?
Until supernatural strength floods your innermost being with this divine might and explosive power.
Dopóki nadprzyrodzona siła nie zaleje twojego wnętrza jego boską i potężną siłą.
So if you do not live with this divine might and explosive power, it's because you don't have enough revelation yet.
Jeśli więc nie żyjesz jego boską potęgą i tą potężną mocą, to dlatego, że nie masz jeszcze wystarczającego objawienia.
Isn't that kind of the same thing that Paul prayed in Ephesians chapter one?
Czy nie o to samo modli się Paweł w pierwszym rozdziale listu do Efezjan?
He told them that I pray to God the Father that the eyes of your hearts would be open,
Mówi im: modlę się do Boga Ojca, aby oczy waszych serc były otwarte,
that you will see the power within you, which is the same power that raised Jesus from the dead.
abyście ujrzeli moc, która jest w was, tę samą moc, która wzbudziła Jezusa z martwych.
See, unless you experience in your own heart
Dopóki nie doświadczysz w swoim sercu
that divine strength and explosive power,
tej boskiej siły i potężnej mocy,
you have not yet had enough revelation.
to nie otrzymałeś jeszcze wystarczającego objawienia.
So I need more revelation of what I already have.
Potrzebuję więc i więcej objawienia tego, co już mam.
I'll talk a little bit about this tomorrow.
Porozmawiamy o tym trochę jutro.
See you guys.
Do zobaczenia.